Mleko się rozlało i rozlało się na całą Polskę, w związku z tym, że do projektu zaczęli przystępować fotografowie z całego naszego kraju. Na chwilę obecną nawet próbowaliśmy ostatnio zliczyć, ile tych zdjęć powstało i ilu jest fotografów. Fotografów liczymy w setkach już na chwilę obecną, a zdjęcia liczymy w tysiącach, więc myślę, że to skala ogromna. No, myślę, że udało się. Udało się, wyszliśmy poza Konin i myślę, że to ogromny sukces. Zostało wybranych 12 zdjęć, z których powstał kalendarz na rok 2016. Kalendarz wyjątkowy. Dlaczego? Dlatego, że cały zysk ze sprzedaży tego kalendarza będzie przeznaczony dla maluszków, czyli dla niemowlaków i noworodków z ośrodka preadopcyjnego w Otwocku. Dzięki temu będziemy mogli tych najmłodszych, którzy nie mają swoich mam, które gdzieś tam potrzebują wsparcia, będziemy mogli ich po prostu w ten sposób wesprzeć. Na zdjęciach mamy karmiące swoje maluchy w różnych ujęciach, bardzo. W kawiarni, w zaciszu domowym, na łonie natury, więc no 12 różnych ujęć i mam nadzieję, że dzięki temu na każdy miesiąc będzie dla osoby, która taki kalendarz nabędzie, atrakcyjnie. Udało nam się wydrukować ich prawie 1000 sztuk. U nas w Koninie na przykład zapraszamy na Poznańską do sali zabaw Hola, gdzie te kalendarze też są do nabycia, więc jak najbardziej nawet bliskim jeszcze można zrobić prezent na święta i taki kalendarz podarować. Ten rok pokazał, że tak naprawdę w krótkim czasie można zrobić coś naprawdę wielkiego, bo zaangażowało się do tego też wielu sponsorów, wiele instytucji, które współpracują z nami i które wspierają. Tak naprawdę myślę, że rok 2015 to była tylko taka podwalina do tego, co się dopiero będzie działo, więc z nowym rokiem, nowym krokiem.